Do kanalizacji trafia wszystko, co zmieści się w otworze muszli klozetowej. Zużyte pończochy, pampersy czy papierosowe filtry pod wpływem wody pęcznieją i zatykają rury, ale zdarzają się też większe śmieci.
Tuszka kurczaka, która znalazła się i zatkała przewód kanalizacyjny. Nie wiadomo, którędy została wprowadzona, ale zatkała skutecznie cały przekrój kanału.
Do toalet nie należy wlewać zużytego tłuszczu. Ten osadza się w rurach i lepi ze sobą pozostałe odpadki, a to skutkuje awarią sieci. W Chodzieży miejskie wodociągi i kanalizacja kupiły nawet specjalistyczny samochód, by nie rozkopywać rur.
Jeżeli pojawia nam się uszkodzenie, zapadnięcie w jezdni, to jesteśmy w stanie zajrzeć do kanału od tak zwanego środka.
A tu niestety wciąż trafiają resztki jedzenia. To sprawia, że w kanalizacji zadomawiają się szczury.
Podrzucają ludzie wory ze śmieciami, zostają i zwierzaki żerują.
Do toalety wylewamy resztki obiadu. Stąd jest problem.
Ludzie chyba niecelowo na pewno dokarmiają.
Szczury w poszukiwaniu jedzenia przedostają się do rur. Znane są także przypadki, kiedy gryzonie wychodziły z domowych toalet. A szczury?
Niosą choroby tego typu jak wścieklizna, jak włośnica, jak leptospirozy, które są naprawdę groźne dla człowieka.
Na przełomie września i października w wielu miastach regionu prowadzone są akcje powszechnej deratyzacji. Ma to pomóc w ograniczeniu rozprzestrzeniania się szczurów. Jednak ich populacja zależeć będzie też od nas samych. Czy umyślnie, czy też nie, będziemy je dokarmiać, wrzucając resztki jedzenia do ustępów.